Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, jak zwykle gorąco i serdecznie witam. Proszę Państwa, e, często pytacie w swoich mailach o moje takie samochodowe, e, ja wiem, sympatie czy wręcz miłości, jakie auta mi się bardzo podobają. No i teraz jakby chcę zrealizować to, o czym już dawno chciałem Państwu opowiedzieć, bo samochód, który jeśli chodzi o linię podoba mi się wyjątkowo, to Peugeot czterysta sześć w wersji Coupé. Oczywiście to nie są auta współczesne, to są auta sprzed lat, ale ten samochód dla mnie ma wyjątkową linię, wyjątkowe proporcje. I od tego zaczynamy dzisiejsze archiwum.
Przyznacie Państwo, że auto wyjątkowo piękne. To jest samochód, w którym nic nie jest przesadzone. On jest taki subtelny, oczywiście jest to projekt Pininfariny. I dla mnie w tych moich samochodowych preferencjach jest to auto, które rzeczywiście, mogę śmiało powiedzieć, jest wyjątkowo piękne i ciekawe. No i e, dla mnie takie wspomnienie sprzed lat. E, teraz chcę Państwu właściwie, myślałem, żeby zrobić zagadkę, ale to nie będzie zagadka, tylko chcę prosić Państwa o pomoc, bo pokażę taki onboard, który już od dawna gdzieś mi się pojawia co jakiś czas w tych moich archiwach i nie mogę zorientować się, kto prowadzi samochód, a kto dyktuje. Być może Państwo będziecie mogli mi pomóc. Zresztą zdaje się, z tego co pamiętam, to dyktowania nie, słucha, nie słychać, ale za moment zobaczycie Państwo. To jest na pewno znana załoga, ale zobaczmy.
Muszę powiedzieć, że mam pewne e, sugestie, kto to może być, ale pewnie Państwo lepiej odgadniecie. E, no i zmieniamy dyscypliny. E, pamiętacie Państwo, że Adam Małysz w pewnym momencie postanowił być kierowcą e, terenowym, startować w wielkich rajdach. Marzył mu się Dakar, zresztą Państwo wiecie, że w Dakarze startował. Może bez wielkich sukcesów, ale pokazał, że skoczek narciarski, sportowiec e, może odnosić sukcesy. E, Jeden z jego pierwszych rajdów, jak zaczynał, to było na Węgrzech, taka węgierska baja. Zobaczcie Państwo i powspominajmy. Ciekawa impreza na Węgrzech, a wśród zawodników między innymi Adam Małysz z Rafałem Martonem, Klaudia Podkalicka z Piotrem Binasiem i Martin Kaczmarski z Bartkiem Bobą. Najpierw prowadzenie doświadczonego Rafała Martona.
Tutaj mamy rajd o Puchar C E Z U Europy Strefy Centralnej. W ubiegłym roku startowaliśmy w Pucharze Świata, startowaliśmy Porsche Cayenne w klasie T dwa. W tej chwili dysponujemy Mitsubishi L dwieście w klasie T jeden.
Z jednej strony jest to wielki stres, ale to nas motywuje. Cieszymy się bardzo, że możemy tutaj być i mamy nadzieję, że damy sobie radę.
Olbrzymie szczęście i zadowolenie, że w końcu doszło do celu i uda nam się w tym roku wystartować, mam nadzieję, we wszystkich rundach Mistrzostw Polski i Pucharu Europy Centralnej.
Zawody rozpoczęły się od prologu. Tu znakomicie pojechała Klaudia Podkalicka. W te dwójkach była najlepsza i trzeba powiedzieć, że była to ogromna niespodzianka i przede wszystkim przekonaliśmy się, że ta zawodniczka może jeździć bardzo szybko i nie tylko imponuje urodą, ale również potrafi znakomicie jeździć. Adam Małysz także na prologu pokazał, że jest już bardzo szybkim kierowcą, a Klaudia Podkalicka później straciła swoje szczęście, bo niestety auto odmówiło posłuszeństwa.
Niestety na przedostatnim odcinku strzeliła nam śruba od amortyzatora. Jeden przedostatni odcinek jeszcze dojechaliśmy do mety, natomiast już kolejny niestety na odcinku stanęliśmy, próbowaliśmy naprawić, ale nie było możliwości.
Później Klaudia wróciła do walki, oczywiście nie mogła liczyć na wielki wynik, natomiast zaskoczył znakomitą dyspozycją Martin Kaczmarski. To nazwisko warto zapamiętać. Ukończył rajd na trzecim miejscu i daje to znakomity prognostyk przed dalszą karierą tego kierowcy.
Rajd uważam za bardzo udany, bo uzyskaliśmy to, co chcieliśmy, czyli, czyli metę.
Po oglądaniu tego, co pokazał Adam Małysz na tym rajdzie, mogę powiedzieć z całą pewnością, że nie tylko jest on znakomitym byłym skoczkiem narciarskim, ale także kierowcą.
Cały ten rajd z wieloma przygodami. Myślę, że najważniejsze to, żeby, że dojechaliśmy, ale no, jedno jest pozytywne w tym wszystkim, że da się szybko jeździć i, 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 i tę szybkość na pewno nabieramy. A e, mamy nadzieję taką, że wyniki przyjdą, że to jeszcze doświadczenie robi swoje i cały czas muszę jeździć. Także myślę, że następny rajd wszystko jakby pokaże, e, co, coś więcej na pewno, bo tutaj za dużo przygód, żeby można było walczyć.
Małysz ma ogromną radość z jazdy. Jestem przekonany, że na sukcesy tego znakomitego kierowcy nie będziemy już długo czekali. Brawo, Adam. No i teraz dwa zdania o Baji Poland, która właśnie się odbyła. E, chyba najbardziej pechowa w historii, bo zawsze Hołek, Przygoński, tam polscy zawodnicy rozdawali karty. Tym razem był taki moment na drugim odcinku specjalnym, gdzie Hołek wygrał, objął prowadzenie, no ale później to wszystko się trochę pechowo potoczyło. Ani Przygoński, ani Hołek, ani Al-Attiyah, tylko Peterhansel znowu pokazał, że jest mistrzem. Szkoda, oczywiście mniej publiczności, inne warunki, ta baja taka trochę uboższa. Widziałem fragment materiałów na YouTubie. Ta pogoda, dzięki niej właściwie, dzięki temu, że było mokro, deszczowo, ta baja była jeszcze ciekawsza, jeszcze bardziej emocjonująca. No ale stało się jak się stało. Na koniec realizacja Państwa życzeń, a więc drodzy Państwo, nie zapominam o motocyklach, wiem, że są, wiem, że się odbywają imprezy i na pewno w moich programach będę do tego wracał. Wyścigowe motocyklowe Mistrzostwa Polski. Zapraszam na tor w Brnie. Tam odbywają się również zawody superbajków Mistrzostwa Świata. Tym razem śledzimy rywalizację dwóch wielkich zawodników. Janusza Oskaldowicza, legendy tego sportu, i Irka Sikory, który cały czas jest w wielkiej formie.
Janusz zawsze jest, był i, i przypuszczam, że będzie jeszcze parę lat dobrym zawodnikiem, jak wiemy. Jest cały czas, uczestniczy w Mistrzostwach Polski, zawsze zdobywał tytuły również. Także jest to zawodnik, którego no, zawsze się w jakiś sposób muszę obawiać nad, z nim jak jeżdżę. Natomiast, natomiast myślę, że dzisiaj dam Januszowi rady, także nie będzie to dla mnie, myślę, tak aż ciężka walka jak, jak, jak na kwalifikacji.
Walka będzie, szanse są wyrównane, trudno powiedzieć. Ja naprawdę będę się starał, ale po cichu powiem, że Chyba Sikora będzie lepszy jednak, mimo wszystko dużo, dużo więcej treningów, lepszy sprzęt i tak dalej, i tak dalej. No nie ma co narzekać, ja na pewno dam z siebie wszystko i zrobię, żeby z nim wygrać.
Wyobraźcie sobie Państwo, że Janusz Oskaldowicz swoje tytuły mistrza Polski zdobywał już w latach osiemdziesiątych. Nieładnie zaglądać w kalendarz, ale ma już pięćdziesiąt cztery lata. Irek Sikora też nie jest młodzikiem i obaj zawodnicy są w tej chwili właściwie najlepszymi motocyklistami w Polsce. Oczywiście jest grono zdolnej młodzieży, ale ci ciągle są wielcy i ciągle w doskonałej dyspozycji. Ten pojedynek rozgrzał publiczność w Brnie, bo tyle wyprzedzeń, tyle walki, ile odbywało się między tymi zawodnikami, rzadko się spotyka. Startujący z jedenastego pola Sikora szybko doszedł Oskaldowicza i później zaczęły się wyprzedzania. Raz jeden, raz drugi. Wszystko odbywało się fair, aczkolwiek na mecie było gorąco.
Ja ci powiedziałem, w twoim wieku, rozumiesz, coś powinienem stojaki podstawiać, a nie ścigać się z nami tu, rozumiesz, za wyjeźdź.
Słuchajcie, ja nie widziałem takiego zawziętego faceta. Wszędzie, bo wyprzedzałem go chyba z pięć razy. I mówię, no nie ma mowy, żeby tu nie wszedł. Ja tylko zostawiłem pół centymetra, patrzę, Sikory koło. To jeszcze go nie puszczam, to on mi z łokcia, trach i już wjeżdża.
Dwa razy z łokcia, dwa razy, bo za pierwszym razem nie
<laughs> No.
Ale, ale rozumiem, że sobie uściskacie dłoni, było fajnie.
reagowałeś.
Za drugim łokciem to go puszczałem. Nie no, przecież my zawsze tutaj.
To był fantastyczny wyścig dwóch wielkich kierowców, Oskaldowicz, Sikora. Taki kawałek wspomnień, muszę powiedzieć, że śledziłem szczególnie starty Irka Sikory, jego potężny wypadek, ciężki, później jego powrót. To w sporcie motocyklowym zdarza się niestety dość często. Teraz oglądam Mistrzostwa Świata G T, też kilka tygodni temu dramatyczne wypadki. No ale taki jest sport motocyklowy i e, trudno się e, czasami pogodzić z tymi dramatami, ale niestety są one wpisane w ten sport. No i oczywiście musi być zagadka na koniec programu. Najchętniej oglądacie Państwo zagadki rajdowe, czyli jaki to rajd, kto jedzie, to bez problemu rozpoznacie, bo to oczywiście Leszek Kuzaj. No ale kiedy ten rajd się odbywał, gdzie, to jest pytanie na koniec dzisiejszego spotkania w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego.